Powiedzcie mi, że to nie wygląda pięknie. Tak długo walczyłem z tym, żeby stworzyć tą piękną konstrukcję. Tutaj tak ładnie zwisający autobus czerwony na tle polskiej Statuy Wolności. No tu jest ten ciągniczek, tak sobie ładnie na haku. No i to wygodniej mi się będzie pracowało, nie? Jak sobie człowiek dobrze przygotuje stanowisko, to jednak można tutaj śmiało popracować, nie? Jak tu puknę parę razy, to sprawdzam, czy tu aby strop nie jest popsuty. Wygląda wszystko, że jest cacy, prawda? I teraz musimy tylko wejść na górę. Ostrożnie, bo tu łatwo spaść, prawda? Zawsze zasady BHP to podstawa. Możemy sobie po autobusie pochodzić, poskakać, no złopatować go parę razy. Można też oczywiście wziąć sobie palniczek, tutaj pospawać, co się da. W sumie nie mam pojęcia, tutaj jest coś do spawania. Tutaj też coś jest do zespawania, prawda? Najlepiej jest sobie go obrócić do góry nogami, bo wtedy się wygodniej pracuje, nie? Jak tu się przejedzie, widzicie. Cały ten spód można odspawać. Tutaj jeszcze o, kulturalnie, o widzicie? I teraz dzięki temu mamy możliwość wejścia do autobusu i do rozebrania go po prostu na wygodniejsze części, nie? Żeby tutaj pozbierać niektóre rzeczy, to najlepiej jest łopatką, bo tu, prawda, wygodniej jest, no, ale można sobie też pomóc palnikiem, tak? Więc ja tutaj palniczkiem kulturalnie usuwam niepotrzebne rzeczy, niepotrzebny złom. Jeden ziomeczek tutaj u nas na kanale zawsze mówił, że każdy ziom zbiera złom. I z tym się mogę zgodzić, prawda? Ale to nie jest tak do końca kolorowo, bo ciężko z tego wyżyć. Tu jeszcze coś jest. O, i na... Uj, spadło nam, spadło niedobrze. Dobrze, gdzie tu jeszcze jest miejsce? Tu jest coś do wyspawania. Najlepiej jest chodzić z włączonym. O, tutaj na zielono się świeci, widzicie? Czyli jednak trzeba wejść do środka. Żeby tu dokończyć robotę, to jednak zdecydowanie trzeba wejść do środka, do autobusu. Tylko uważajcie, bo jak już raz wpadniecie tutaj, to potem możecie nie wyleźć, nie? No, ale już chyba tu więcej roboty nie skończy. Jeszcze mogę spróbować z góry coś tu ładnie opędzlować, w razie jakby był jakiś cięższy dostęp. Natomiast z tego co widzę, to już więcej się tutaj rzeczy nie da zrobić. Możemy jeszcze spróbować tutaj boczkiem. Delikatnie. O, zawiesić się. Ja tu możecie sobie wyobrazić, że mam takie ten na haku, nie? Ja sobie tu wiszę i mogę teraz chodzić po tych wszystkich rzeczach. O, tu mnie troszkę wyrzuciło, ale spokojnie, bo tu mistrz Raven potrafi. No dobra. Widzę, że już mam troszkę utrudnioną pracę, jeśli chodzi o autobus. Więc możemy sobie tylko tutaj, gdzie jest dostęp, nie popracować. Tutaj jeszcze jest jedno miejsce do wyspawania.
Polak potrafi, nie? Bo widzicie, nie było mi zbyt wygodnie usuwać tutaj niektórych tych przedmiotów, a jednak jak sobie tak porobię, no to to jest mi i łatwiej, i prościej. Można podskakiwać jak baran, ale po co? Jak można sobie rusztowanie postawić. Uj, jak się poskładało ładnie, no widzicie. Dobrze to przemyślałem. I tutaj musimy teraz łopatą pozbierać cały autobus. Mamy za mało miejsca. No bywa, bywa, więc trzeba poodkładać część rzeczy. O, teraz myślę, że jak odczepimy hak, to będzie nam zdecydowanie łatwiej, więc zróbmy to. Jeszcze naciągnijmy go troszkę. A i spadło, a i niefortunnie, niefortunnie to się złożyło. Nie tak to miało być. Pyk. Coś jeszcze tutaj zostało? Jest, zostało tutaj do wyspawania. I myk. I autobus pyk poskładany. Kasa dla złomiarza przyszła. Wszystko jest cacy. Jeszcze tutaj został kawałek metalu. Też to oczywiście wszystko trzeba pozbierać. Nic nie może nam się tutaj walać po okolicy, bo to ma być ładnie, pięknie wysprzątane. Tak sobie teraz myślę, że autobus powinienem tutaj zrobić zamiast tego, żeby rusztowanie jednak było lepsze. No ale dobra, no to my sobie tutaj podjedziemy po prostu i weźmiemy sobie samolot. Może akurat samolotem nam się uda tutaj takie rzeczy osiągnąć, więc obniżymy sobie hak. Najlepiej tak, żebym ten 100-kilowy hak mógł złapać w rękę. Tutaj ładnie też potworzyłem, bo wziąłem młot w rękę i po prostu wyburzałem te kawałki. I tak troszkę jak klocki Lego mi się ten budynek, który tu stał, zburzył. Teraz wygląda lepiej, teraz jest taki twór artystyczny i ja jestem za tym, żeby to zostawić, nie? Weźmy sobie ten hak ze sobą i ten hak sobie tutaj możemy dziabnąć. Nie tak, panie, tutaj jest... O! Nie ten klawisz naciskam. Proszę, jest samolot podczepiony. I teraz my go ze sobą tutaj weźmiemy. On jedzie tu z nami, tylko powoli dosyć, nie? No i teraz tym samolotem spróbujemy sobie go podciągnąć na maksa. To jest jak łowienie ryb teraz, tak? Złowiliśmy ładne tutaj nagrodę. I czy jesteśmy w stanie go na te rusztowanie tutaj wsadzić? A nawet się udało. Powiem wam szczerze, że nawet się udało na rusztowanie wsadzić, tylko muszę go poprawić, bo nie do końca jestem w stanie tutaj zaoperować odpowiednio. Jeszcze pod lepszym kątem, jakbym go tutaj ładnie wziął.
W tę stronę nie idzie. No troszkę tak bardziej do góry i podniesiemy hak w górę. No teraz wygląda troszkę lepiej. Może nawet nam się uda tutaj oczyścić ten teren. Tylko pytanie teraz, jak tu wskoczyć, nie? Na pewno się da, tylko trzeba znaleźć dobry kąt. Jak się znajdzie dobry kąt, to wszędzie się wskoczy, nie? Zresztą co ja się będę męczył? Wezmę sobie drabinkę. A mam drabinkę przy sobie, to idealnie. Teraz powinniśmy sobie tutaj dać drabinę do tego lepszego rusztowania, bo to jest rusztowanie 4.0. Rusztowanie 4.0, które pozwala nam na wykonanie dalszych prac naprawczych. No i teraz możemy sobie wziąć szczotkę i śmiało, jak już tutaj widzicie, mamy pełny dostęp do szczotkowania. No, od razu lepiej się pracuje. I teraz śmiało możemy sobie podoczyszczać cały teren, który tutaj, prawda, nie został ładnie ta ściana doczyszczona. Samolotem jest łatwiej. No jakby każdy z Was miał dostęp do samolotu, to ile łatwiej by Wam się tutaj pracowało na budowie, nie? Natomiast no to trzeba mieć hajs, nie? Jak się ma hajs, to człowiek może dużo, dużo może osiągnąć, dużo może zrobić. No nie każdy tak ma, nie? Natomiast tutaj widzicie, że za pomocą samolotu prawie na sam szczyt dotarliśmy. Dobrze, no i teraz, cóż, no już więcej chyba z tym samolotem nic nie zrobię. Choćbym chciał, to będzie ciężko. Więc musimy się przyjrzeć, gdzie tutaj można go złopatować. Teraz jest niedostępny. A dlaczego jesteś niedostępny? Nie pozwala nam łopatować. Może go trzeba jakoś bardziej odczepić. O, teraz lata, widzicie? Ja potrafię zrobić nawet wrak, doprowadzić do lotu. O! O, o, o! To już chyba bardziej moje klimaty, bo jak on tak lata... Utfrunął! Próbuje latać, jak ćma. Ale mu się nie udaje. Dobrze, dobrze, dobrze. To ułatwi nam pracę. Jak się dobrze ustawi. Idealnie, na balkonie u sąsiadki się ustawił. No to może mi się uda tam wejść teraz. Właśnie na tym samolocie, tylko żeby mi się udało. O, do pilota doszliśmy. <gasps> Widzę nowy wymiar. Nowy wymiar rzeczywistości. A, tu mam zaznaczone, żeby z spawarką polecieć. Dobra. Tylko nadal jest niedostępny, więc nie wiem do końca, o co chodzi. Natomiast sprawiliśmy, że samolot lata. Aż sobie muszę zrobić screena, bo to prawda pięknie wygląda. Dobrze, odłóżmy go troszkę, żeby on był swobodniej sobie leżał. Bo jak jest naprężony, to To teraz będziemy mieli dostęp. Dobra, i teraz tak, drabinkę. Właśnie nie wiem, czy ta drabinka to nie będzie za nisko. Może być za nisko, może po rusztowaniu da radę gdzieś skoczyć. No zbyt płaski jest, nie ma żadnych takich rzeczy, gdzie się człowiek może podczepić. Na upartego by mi się w końcu udało, nie? Tak jak teraz on tu spadł, bo go swoim grubym ciałem tutaj strąciłem, prawda? No to może jakbym po rusztowaniu spróbował przeskoczyć tutaj i za łopatką bym przeszedł. O, tutaj bym wskoczył jeszcze na śmigiełko. To już prawie sięgłem. Już prawie mi się udało. Aj, chociaż tu jest taki mały spad, to może właśnie tutaj. No niestety, brakuje mi milimetra. Dosłownie milimetra mi brakuje, a już byłem tak blisko, żeby wskoczyć na sam szczyt samolotu. Ale nie. Niestety nie da rady. Chciałem dobrze, wyszło jak zwykle. To można by to poprawić parę razy. No to już jest taki kąt. Taki kąt nie halo. No dobra, no to lećmy z tym samolotem. Teraz samolot mnie zaciął, już koniec. Już nic nie zrobimy. O, lecimy samolotem, dobrze. Musimy go położyć w takim wygodnym miejscu. O, chodź, leć pan. O, właśnie tak, właśnie tak. O, idealnie, tylko jeszcze żebym do haka sięgnął. Musimy go tutaj, jak do Jana Pawła go postawimy, to będzie lepiej, widzicie? Jan Paweł potrafi sprawić tak, że nawet dał nam możliwość podlotu tutaj pod naszą piękną ozdobę. Dobra, ła, wyrzuciło mnie w kosmos. Na prawie na sam szczyt. Jak ja to zrobiłem? No dobrze, to tak mi będzie wygodniej w sumie spawać, nie? Tutaj mamy miejsce do spawania. Tutaj też na szczycie możemy... A tu jest bardzo dużo spawania. Skupienie na pracy. Ok, z tej strony jest ładnie wycięte. A tylko od góry trzeba. No i teraz co, ten kawałek da się jeszcze opędzlować, czy on powinien spaść? Nie. Jeszcze tutaj mamy. On sobie lata w powietrzu, ale zgodnie z zasadami BHP wszystko jest w porządku. Nic nam się nie stanie, żadnej sobie nogi nie skręcimy.
O, i tu kawalątek spadł. I teraz ten możemy tu zabrać, ten możemy zabrać. No już to wygląda o niebo lepiej. Natomiast moje pytanie brzmi, dlaczego ten hak tutaj, on się tam zawiesił. No dobra, to to zostawiamy na razie. Samolota może później rozbierzemy. Tam został nam ostatni kawałek ściany, ale z tym się trzeba pomęczyć. To trzeba wyczyścić. Więc wjeżdżamy. Ach, jak w masełko. Aż się wygodniej sprząta. Przy okazji pół Londynu zburzone. Zbuduj obiekt publiczny, w sensie burdellos. Jeszcze tutaj trzeba pozamiatać łopatą. Są tu jeszcze jakieś syfy? Tutaj jeszcze, tam jeszcze kamyk leży. Żaden kamyk nie może się ostać, bo jak ostanie się chociażby jeden kamyk, to już znaczy, że będzie źle. Już kierownik przyjdzie i powie syf, syf zostawiony, macie po premii. 100% po premii, nie ma roboty. Odkładamy gruzowisko. Swoją drogą nie wiem, ile tam mam. 1200 cegieł. Jak ja bym te cegły mógł teraz przenieść na pierwszy obszar, to by było lepiej. Czekajcie, bo tu jeszcze chyba coś leżało. Tu worki z piaskiem. Więc worki z piaskiem też tu weźmiemy. No teraz jest czysto. Chowajmy sobie to, bo przeszkadza. Zacznij budować. Co możemy zbudować? Możemy zbudować park. Możemy zbudować plac z fontanną, albo możemy zbudować wejście podziemne. Ja natomiast jestem zwolennikiem parków, bo jak sami wiecie, żyjemy w betonowych miasteczkach, które są po prostu paskudne. I nie chcę nikomu psuć dnia. Jeżeli macie możliwość brania udziału w jakichś tam gminnych głosowaniach, czy nawet kolegę, który jest zdeterminowany, żeby zostać radnym, cokolwiek działać, żeby jednak pozbyć się tych betonowych parków, a miasta miały piękne parki, naprawdę piękne parki miało, to przyszły jakieś, nie powiem kto, i stwierdzili, że lepiej jest mieć betonowy plac, bo komercha, tak, bo łatwiej jest postawić ogródek piwny i wszystkim opychać do dziuba tani trunek, każdy będzie zadowolony. No i niestety efekt tego jest taki, że mamy betonowe place, latem gorąco, zimą ślisko i zimno, no i jak tu żyć, nie? No syf. Syf, no, tyle wam powiem. Dobra, ładujmy tutaj metalowe prynty, ładujmy gruz.
Tylko gruz mi się skończył. Tyle gruzu nazbierałem i mi się gruz skończył. Nie ma jak żyć. Dobrze, podbiegnijmy sobie znowu. Jan Paweł mnie tu cały czas motywuje. Jestem zadowolony z jego tutaj pomnika. Dobrze, że go tu postawiłem, prawda? On wskazuje palcem, nie? Czas najwyższy się wziąć za pracę. On cały czas jest takim motywatorem, główny motywator tutaj wszelkich działań. Plus jeszcze, prócz gruzu, jest potrzebna jeszcze cegła, żeby tutaj ładnie parczek ozdobić. Tu akurat fajnie by było, jakbyśmy mogli każdą cegiełkę, każdą kostkę kłaść osobno i taki mem powinien w pewnym momencie wyskoczyć, po ilu kostkach ty się uśmiechniesz i to na pewno zrobiłoby robotę. Ja wiem, że temat jest taki dosyć ckliwy, prawda, nie, że tutaj, że to jednak jest tematyka ta wojenna, szczególnie w tych czasach, natomiast no cóż, no trzeba też czasami wrzucić na luz, bo tak to byśmy się umartwiali, tak, a to nie te czasy, gdzie ludzie powinni się umartwiać z jakichś tam przyczyn, nie? Dobrze, chyba tu wygląda wszystko. Zbuduj obiekt publiczny 250 hajsu. No, jak jest park, to już lepiej wygląda, tylko znowu ten park wygląda jak gruzowisku. Na zdjęciu wyglądało, że jest pełno zieleni, a tutaj znowu mamy betonowe gruzowisko. No i to już tak nie wygląda fajnie. To już chociaż jak już betonowe gruzowisko, to mógłby to być równie dobrze cmentarz, a nie takie coś. No dobra, no więc w takim razie zostało nam do zrobienia, zobaczmy questy. Zbuduj nową chałupinkę, oczyść fasadę, czyli to udekoruj obszar. Czy to nie jest dobra dekoracja? Ja nie wiem, o co im chodzi. Zbuduj nowy dom. Gdzie jest budowa domu? Tu jest budowa domu, czyli tutaj w tym miejscu, gdzie tu mamy to i naszą drabinę. Drabina jest akurat cenna. No rusztowanie. No dobrze, już skończę to, bo na pewno was będzie męczyło, że Raven wszystko zrobiłeś, ale nie wyszczotkowałeś ściany. Ściana jest najważniejsza i tu mamy nowy taki element, co jest przedłużenie rusztowania, więc ja sobie kupię dwie sztuki, bo my już weszliśmy dosyć wysoko, natomiast nie dość wysoko, bo ile pomógł nam samolot i na pewno autobus by nam bardziej pomógł, ale jednak samolot zrobił tu robotę, ale nam brakło. Brakło nam delikatnie, dosłownie jednej długości samolotu, nie? Dobra, i teraz możemy sobie tutaj ładnie wyszczotkować, prawda? Coś bym tu namalował, ale chyba nic z tego nie będzie. No nie, to nie jest graffiti. Fajnie jakby dali farbę, to bym tutaj nasmarował ładne rzeczy. No jednak mam duszę artysty. Dobra, tu jest jeszcze brudna kolumna. O ja, ale upierdzielona.
Tu muszę mi zebrać te jedno rusztowanko i tutaj nasmarować. To ja samolotem tamto wyczyściłem, a tego nie wyczyściłem, to tutaj bym sięgnął. A musieliśmy więcej pieniędzy teraz wydać na rusztowanie, a przecież mogliśmy zaoszczędzić, używając wraku samolotu jako rusztowanie, nie? No i co? I tutaj fasadka jest zrobiona. I teraz pewnie z tej strony, tak? Tutaj jedna kolumienka nam została. Możemy sobie postawić fontannę. Tutaj postawimy, jak ktoś będzie wychodził z urzędu, to centralnie proszę na fontannę, żeby sobie budki, trzewiczki od razu wyczyścić. A ja to jeszcze tutaj postawię podstawę fundamentu. To jest chyba podstawa fundamentu, tylko nie wiem, czemu nie mogę jej postawić. Okej, tak trzeba. Pyk. I tu chyba nie będzie potrzeba dawać więcej, bo tutaj jest tylko ta jedna kolumienka nam została. Więc ja ją ładnie tutaj wyszczotkuję, wszystko cacy. Ładnie tutaj podeszwę. Oczyszczę. I jeszcze tutaj tego, tam jest jakiś Judasz. I tego Judasza to tam trzeba będzie ładnie tak zrobić. O. Spadliśmy, ale spokojnie, zasady BHP mówią, że czego BHP-owiec nie widział, no to święte, nie? Dobra, i mamy fasadkę wyczyszczoną, rusztowanka zebrane. To jeszcze tu leży, ale nie możemy tego przesunąć. Nieważne, coś bym chciał zbudować. Co mamy dostępnego? Mamy Big Burn, taki duży bloczek, który średnio mi się podoba. Mamy dom z pubem. To już lepsze, bo jest jakieś miejsce publiczne. I Bernard Junior. Stawiamy dom z pubem. Myślę, że dom z pubem będzie odpowiedni. Zła pozycja, bo niestety to coś nam blokuje. Jak to teraz anulować wszystko? Poprzedni, poprzedni. Dobra, tym trzeba podjechać. Obniżymy sobie na S, nie, na E. Jak to się ładnie oprze o ścianę, tylko chyba teraz nie sięgnę, nie? No, spodź się dla mnie, siłaczu, spodź się. Jeszcze troszkę, jeszcze troszkę. Aj, milimetrów brakuje. Trzeba by było po Pudziana zadzwonić, to on by tu pomógł. Podłącz hak. Dobra, leć tam do sąsiadki, panie. My już tu będziemy kończyli, zacznij budować. Ten z pubem, tak? Dom z pubem. I tu już będziemy powoli kończyli, nie? Tylko musimy postawić to wszystko, co tu jest wymagane. I każdą ze ściany. Za mało cegieł. Ło, panie, ja tu mam biegać z tymi cegłami teraz. Ja widzę, że tutaj dużo tych cegieł idzie, więc weźmiemy sobie od Jana Pawła tutaj tych cegieł trochę. Musimy wykręcić, bo tu nie jest tak łatwo wcale wykręcić. Trzeba przód, tył. Wsadzić tutaj cegły.
Weź surowce. 60 na 60, więc cegieł mamy na maksa. Szkoda, że tu się nie usypuje w tej taczce troszkę gruzu, lepiej by to wyglądało. No ale dobrze, no nie czepiamy się szczegółów. Teraz tak, tutaj taczkę sobie zostawimy. Pouzupełniamy cegiełki. Cegły są tutaj, teraz tutaj mamy cegły, full wypas, nówka, nieśmigane. Przeszliśmy do środka, w środeczku nic. I teraz tam w środku trzeba. O nie, mnie tu zamknęło, nie da się wyjść. <gasps> Ja myślałem, że utknąłem. To czemu przez drzwi się nie da, a da się przejść przez okna? To jest zastanawiające. No dobra, no to musimy postawić rusztowanko. I tu znowu cegły. Tych cegieł mi nie starczy, cholera jasna. Dobra, za mało cegieł. Ile my tu tych cegieł mamy? Weź cegły, nie ma cegieł. Gruz podniosłem. A na co mi gruz? Ja chciałem cegły wziąć. Czerwone to jest brick. Rubble, dobra, to cegły proszę wziąć. To teczką powinienem przyjechać. Dobra, zaś będę biegał jak głupek. No nieważne. Damy sobie radę tak o. I teraz tak, tutaj mamy z cegieł zbudować, ale ja na razie bym wolał tutaj obskoczyć tą boczną ściankę. Żebym wiedział, gdzie chodzę. Teraz tutaj podejdziemy tą ściankę. Tą ściankę i tu mi zabrakło paru cegieł, nie? I tu jest już cacy, natomiast znowu rusztowanie trzeba dać poziom wyżej, tylko nie wiadomo, dlaczego mi nie pozwala. Dobra, to musimy zostawić sobie mały odstęp i damy na maksa, będzie mi wygodnie, jak na szczyt wskoczę. I znowu dryłujemy po cegiełki. A to zostawię, ładnie ozdabia. Metal, drewno, drewno też możemy wziąć. W sumie wszystko wezmę. To nie jest tak, że mnie bolą plecy, jak noszę po 145 kg cegieł, 65 kg drewna, 100 kg gruzu i prawie 70 kg metalu. Prawda, my jesteśmy Polakami, potrafimy sobie z takimi rzeczami uporać się. Tutaj ładnie jeszcze wskoczymy, będzie szybciej, nie? Szybciej będzie jak przelotem, tak samolotem przelecę z cegłami w ręku i po prostu tutaj poskładamy, nie? O. Cyk. I mamy 10 cegiełek, to jeszcze jak zrobimy rozpęd, to tak posurfujemy trochę jak w Counter-Strike'u. Akurat cegieł mi zabrakło na dokończenie roboty. O, ostatnia doza cegiełek, pyk.
A tam jeszcze chyba daszek jest do dokończenia, tak mi się wydaje. No ale jeszcze spróbujemy takim flopem, nie naokoło tak przelecieć. Jak się dobrze człowiek rozpędzi, to i zahaczę tutaj, prawda, i ścianka stoi. No i na koniec widzimy, został nam daszek, więc na daszek to już wlezę normalnie raczej. Po rusztowaniu, co prawda, ale da radę. Trzeba się skupić, żeby tu wskoczyć. Nie pozwala mi wskoczyć. No i powstał ten dach. Coś jeszcze tam z tego dachu zostało? Okna zostały. Jezus Maria, okna i drzwi. I tutaj będzie bardzo dużo tego drewna potrzebnego. O, skończyliśmy questa. Zobaczcie, 4 gwiazdki tylko, bo nie rozebraliśmy samolotu, nie? Niestety. No nic, fajnie, fajnie się gra, przyjemnie, tak z jajem. Tyle, no. Zostawcie jakiegoś tam subika czy coś, polećcie, nie, nie, żadnych komentarzy, żadnych lajków, dislike'ów. Udostępnijcie i polećcie innym. Gdzieś tam na Facebookach, TikTokach, czy gdzie tam macie. Wspomóżcie kanał, udostępniając po prostu, że sam kanał, nie? Sam kanał. Tyle ode mnie. Dzięki, na razie.